Stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i zapraszam na kapitalny mecz.
Zaczął się mecz. Podanie po skrzydle. Szaleńczo atakuje obrońca. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Larsen. Zdecydował się dośrodkować. Piękna interwencja. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Larsen. Grunwald. Może spokojnie grać na prawą stronę. Jest tam kolega z zespołu. Podaje z powrotem. No, może być groźnie. Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę. Pawłowski. Grunwald. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Och, byłoby niebezpiecznie, gdyby obrońca nie był na posterunku. Larsen. Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje. Decyzja sędziego może być tylko jedna.
Tak, po tym faulu żółta kartka dla piłkarza Lecha.
Na powtórce widzimy wyraźnie, że był tutaj faul.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Przymierzył, ale obok bramki.
Był blisko rzeczywiście zdobycia gola.
Dobrze, uwolnił się spod opieki. Trałka. Bartłomiej Pawłowski. Kędziora. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. I wywalczyli rzut rożny. Strzela! Pudła, szkoda.
Gdyby tak mocno nie podszedł pod tę piłkę. Chyba nie tak sobie wyobrażali zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
Ależ ma ambicje ten chłopak. Ta kontuzja musiała być bolesna, ale teraz już gotowy do wejścia na boisko.
Na szczęście, mimo że bolesna okazała się mniej poważna niż początkowo sądziliśmy.
Podanie na skrzydło. Czy to dobra okazja? I mamy gola, proszę państwa. Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
Marcin Kamiński. Kamiński. Linetty. Znakomicie, w tempo. Dobre, ofensywne wyjście. Jest szansa. Szkoda, ładny strzał, ale niecelny.
Cóż, w dalszym ciągu tracą jedną bramkę. Trener trzyma go na boisku z niewiadomych powodów. Trudno się spodziewać, żeby kontuzjowany zawodnik nagle strzelił bramkę.
Linetty. Grunwald.
Ależ walczą o piłkę. Powinien dośrodkować. Nie ma reakcji arbitra. Dobra okazja na dośrodkowanie. Piłka wzdłuż linii bocznej. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Jest obrońca, gdzie być powinien i znakomicie blokuje. Larsen. Grunwald. Linetty. Pawłowski. Dobrze dograł. No i piłka dalej w grze po tej interwencji. Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach. Pawłowski. Pawłowski. Bartłomiej Pawłowski. Wejście obrońcy. Jak zareaguje arbiter? Żółta kartka. Linetty. 1-0. Koniec pierwszej części spotkania.
Liebe Fußballfans, die beiden Stadionsprecher werden in der Halbzeitpause einen Käfigtanz vorführen. Wir wünschen Ihnen dabei viel Vergnügen.
Witamy po przerwie. Lech rozpoczyna drugą połowę. Łukasz Trałka. Zachwiał się na moment, ale odzyskał równowagę. Wymieniają piłkę między sobą. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Grunwald. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Grunwald. Ależ pięknie! Ależ urwał się spod opieki i głową umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Po drodze piłka odbiła się od poprzeczki. Ciekawa bramka.
Ależ niesamowity atak obrońcy. Gwizdy kwitują to zagranie do bramkarza. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Trałka. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Grunwald. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Larsen. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. No brawo, znakomicie uniknął teraz wślizgu rywala. Okazja na dośrodkowanie. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. I mamy gola, proszę państwa. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Linetty.
Czy uderzenie w stronę bramki? Strzela, ale nie trafia.
Ach, niewiele brakowało.
Liebe Fußballfreunde, bitte beachten Sie, dass sich sowohl in der Westkurve als auch in der Ostkurve jeweils ein offizieller Fanshop befindet.
Grunwald. Dobry przechwyt obrońców. Trałka. Tomasz Kędziora. Łukasz Trałka. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Obronił, ale piłka na boisku. Szansa! Ależ wspaniale! Będzie rzut rożny dla graczy Lecha Poznań. Ależ złapał! Szaleńczo atakuje obrońca. I mamy rzut wolny na sam koniec spotkania. Nie czekał, już rozpoczęta gra. Nie jest, czy to wykorzysta? Wybija, ale piłka wciąż w polu. Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Lecha. Pewna obrona strzału z daleka przez bramkarza. Linetty. Jest szansa na groźną akcję.
2-0, koniec spotkania, przekonywujące zwycięstwo.
Ein Hinweis für unsere Gäste.